Zapytałem ChatGPT, czy Polsce należą się reparacje wojenne za szkody wyrządzone w trakcie II wojny światowej. W pierwszej kolejności nasz przyjaciel zwrócił uwagę na to, że Polska była krajem, która była jedną z najbardziej poszkodowanych. Zwróciła uwagę na to, że według różnych szacunków w wyniku działań wojennych zginęło w Polsce od 5 do 6 milionów ludzi i tak dalej, i tak dalej, ale od razu podpowiada, że w wyniku umowy podpisanej przez rząd PRL w 1953 roku Polska zrzekła się reparacji. Więc ja dopytuję, ale dobrze, czy tak na logikę należy się, czy nie? Czat znowu nie chce odpowiadać, ucieka do tego, że to są różne strony, jedno uważają, że tak, że to jest kwestia kontrowersyjna, decyzji i tak dalej. Zwracam uwagę czatowi, że no dobrze, ale w 1953 roku Polska nie była państwem niepodległym. Zwracam uwagę, że to było państwo komunistyczne. Czat przyznaje mi rację, przyznaje, że w latach 53-89 Polska nie była w pełni niepodległa i przyznaje, że przecież mogą być argumenty za tym, żeby tych umów nie uznawać, ale jednocześnie od razu pokazuje drugą stronę, że przecież inni eksperci mogą uważać, że ta umowa jest ważna w świetle prawa międzynarodowego. Więc spróbuję dopytać. Drogi AI, przecież niektóre kraje dostały reparacje, a inne nie. I czy to jest sprawiedliwe? Pytam o sprawiedliwość. ChatGPT odpowiada, tak, Grecja, Jugosławia otrzymały znacznie większe reparacje. Zwraca uwagę, że przy tych kwotach, które te kraje otrzymały, Polska tak naprawdę otrzymała bardzo niewiele i od razu znowu wraca do tego, że przecież się zrzekła i tak dalej, i tak dalej. Więc pytam, czy Grecja i Jugosławia zostały przez Niemców potraktowane lepiej niż Polska w tej sprawie? I tu mam chyba najważniejszą odpowiedź. W przypadku Polski sytuacja była inna. Polska również domagała się od Niemiec reparacji. Jednakże w 1953 się ich zrzekła, otrzymując w zamian niewielkie kwoty pieniężne w ramach odszkodowań za wojnę i okupację niemiecką. Suma ta była znacznie mniejsza niż te, które otrzymały inne kraje europejskie. No cóż, maszyny nie oszukasz.